Inwestowanie to świetny sposób na pomnażanie naszych oszczędności i takie budowanie w długim terminie kapitału. Tyle tylko, że inwestowanie jest już dużo trudniejsze niż oszczędzanie. Tutaj potrzebujemy wiedzy, zaangażowania i oczywiście z biegiem lat budowanego doświadczenia. Kiedy jesteśmy na samym początku, nie da się ustrzec wszystkich błędów. No to jest absolutnie normalne, że każdy inwestor je popełnia, ale możemy uważać na te najpopularniejsze i starać się po prostu eliminować je jak najszybciej. Mam nadzieję, że Wam nieco w tym pomogę, bo mam kilka błędów, które powtarzają się bardzo często wśród początkujących adeptów sztuki inwestowania. Bardzo poważny błąd i niestety bardzo częsty błąd to jest inwestowanie w coś, czego do końca nie rozumiemy, na czym się do końca nie znamy. Oczywiście Warren Buffett, najwybitniejszy inwestor na świecie i wielu innych doświadczonych mistrzów z Wall Street powtarza, że zawsze inwestujemy tylko w to, na czym się bardzo dobrze znamy, ale co innego teoria, co innego praktyka. Bardzo często inwestujemy w coś, co jest w danym momencie popularne, czyli na przykład mocno rośnie albo mocno spada. Przykłady z ostatnich tygodni: arcyciekawy rynek ropy. Ważne wydarzenia na skalę światową od wielu, wielu lat, a w przypadku wykresu cenowego nawet od dziesięcioleci nie widzieliśmy takiej sytuacji, więc bardzo wielu początkujących idzie do tego rynku. Rynek ropy, który wydaje się teraz bardzo ciekawy. Tyle tylko, że jest on bardzo skomplikowany i jak się nagle dowiemy, jak to działa, że są kraje z porozumienia OPEC, jak sterowane są te ceny, co na nie wpływa, ile w tym jest geopolityki i na przykład jak to się wszystko ma do kursów walutowych, polityki poszczególnych krajów, no i co to jest contango pośrodku, to się okaże, że rynek ropy jest niezwykle trudny i w ogóle surowce są dużo trudniejsze niż myślimy. Więc najpierw wiedza, najpierw zrozumienie, co tak naprawdę ma dany rynek, dany instrument, a dopiero później zabieramy się za inwestowanie w daną rzecz. Drugi błąd, z którego podobno wyrasta się z wiekiem, to skupianie się na procentowym wyniku, a nie na rosnącym kapitale. Przykładowo, chcemy bardzo szybko zarobić dużo na danej transakcji albo widzimy wyniki poszczególnych inwestorów i chcemy ich prześcignąć w kategorii miesięcy czy kwartałów, gdzie tak naprawdę nie chodzi o to, żeby w danym roku zrobić 40%, jeśli na przykład w przyszłym roku zrobimy 10 albo zrobimy 40% z małej kwoty, a 10% za rok z bardzo dużej. Chodzi o to, żeby rok w rok pomnażać ten nasz kapitał, budować go, żeby tych pieniędzy było faktycznie coraz więcej. I bardzo często, gdy skupiamy się na małych transakcjach i na konkretnych wynikach, że wykręcimy dużo procent z jakiejś małej kwoty, to tak naprawdę moglibyśmy dużo bezpieczniej osiągnąć lepszy zysk, po prostu mając coraz większy kapitał. Prosty przykład, gdybym mógł 10% bez problemu, dosyć bezpiecznie robić rok w rok, to czy nie lepiej jest w tym momencie coraz większe oszczędności wkładać w tę strategię, niż szukać poszczególnych okazji do wyciśnięcia 12, 14, 15 czy 20 paru procent, ale na mniejszym kapitale?
W tym przypadku zarządzanie ryzykiem jest bardzo ważne i końcowy wniosek jest prosty. Chcemy jak najwięcej kapitału zbudować w długim terminie, a nie osiągnąć jak najbardziej efektowną pojedynczą transakcję, którą będziemy się mogli chwalić. Koniec końców najważniejsze jest to, ile będziemy mieć na koncie, więc liczy się kapitał, a nie poszczególne wyniki procentowe. Pośpiech nigdy nie jest dobrym doradcą. W przypadku inwestowania ta zasada sprawdza się dokładnie tak samo. Bardzo często, gdy nam się spieszy, gdy wchodzimy w jakąś transakcję, gdy próbujemy szukać szybkich zysków, kończy się to po prostu stratami albo kończy się tym, o czym mówiliśmy w zasadzie pierwszej, czyli że mamy błąd niedoinformowania, nie wiemy czegoś o danym rynku, bo nie doczytaliśmy, nie sprawdziliśmy, spieszyliśmy się. Świetnym przykładem, często pojawiającym się u początkujących, jest rynek złota. Niby oczywiste, kiedy złoto powinno rosnąć, kiedy nie powinno, tyle tylko, że czym innym jest złoto fizyczne, a czym innym jest złoto w postaci przeróżnych instrumentów inwestycyjnych. A gdzieś w tym środku jest jeszcze ryzyko kursowe, bo mogą być takie sytuacje, że na złocie zarobimy, ale na naszym koncie będzie mniej, bo jeszcze jest kurs walut i tak naprawdę to zmienia całkowicie to, co jest na naszym rachunku, nawet jeśli instrument poszedł w dobrą stronę. To wszystko jest troszkę bardziej skomplikowane niż z reguły początkujący inwestor myśli, ale jeśli będzie się spieszył, to może przegapić szansę na duże, długoterminowe zyski kosztem tego, że po prostu chciał szybko zarobić. Inny przykład to budowanie samego portfela. Jeśli chcemy myśleć o długim terminie, to nie zakładajmy pierwszego lepszego rachunku, tylko wybierzmy rachunek, który ma formułę IKE, czyli indywidualnego konta emerytalnego. W ten sposób w długim terminie jesteśmy w stanie inwestować bez podatku od zysków kapitałowych. To daje ogromną przewagę dla początkującego inwestora, tyle tylko, że musi najpierw sobie wybrać rachunek i z reguły to chwilkę trwa, żeby wybrać ten najlepszy. Czwarty błąd typowy dla początkujących inwestorów to jest brak odpowiedzialności za własne decyzje. Bardzo często na samym początku inwestowania nie szukamy wiedzy, jak inwestować, tylko szukamy bardzo konkretnych porad, nawet powiedziałbym takich rekomendacji albo wskazówek, co konkretnie kupić. I bardzo często nie doczytujemy tego, dlaczego za daną rekomendacją jest jakaś argumentacja albo co oznaczenie danej rekomendacji oznacza. Świetny przykład to są raporty domów maklerskich. Tam w rekomendacjach jest kup, sprzedaj, trzymaj, akumuluj i tak dalej. Bardzo często bierzemy to tak do siebie bezpośrednio, nie sprawdzając, jaki jest horyzont w danym portfelu, nie sprawdzając, co dokładnie znaczy dane oznaczenie i jaka jest analiza wykonana przez dom maklerski. Skupiamy się tylko na tym jednym słówku, że dom maklerski powiedział kup albo dom maklerski powiedział sprzedaj. To naprawdę jest dużo bardziej skomplikowane. Poza tym to my powinniśmy brać odpowiedzialność za swoje pieniądze, za swoje decyzje i podejmować je na podstawie własnych analiz, a te wszystkie elementy, które dostajemy od rynku w postaci chociażby rekomendacji, analiz, raportów, czy czasem nawet podpowiedzi różnych innych inwestorów na forach czy stronach internetowych, To są tylko jakieś elementy układanki, ale układankę musimy ułożyć sami i na tej podstawie podjąć decyzję, czy coś kupujemy, czy coś sprzedajemy. Piąty błąd bywa niestety bardzo kosztowny, bo jak mawiają starsi inwestorzy, to jest wrzucanie wszystkich jajek do jednego koszyka. Chodzi oczywiście o brak dywersyfikacji, czyli postawienie wszystkiego na jedną konkretną inwestycję. Jeśli wszystkie nasze pieniądze wkładamy w akcje jednej spółki albo w jakiś jeden konkretny fundusz w danym regionie, to tak naprawdę jest to dosyć zero-jedynkowe, no bo zarobimy albo nie zarobimy. Nie ma tutaj jakiejś sensownej, przemyślanej strategii inwestycyjnej. Portfele budujemy w przeróżny sposób. Najprostszym jest dopasowanie go do siebie, swojego wieku, stanu majątkowego, sytuacji finansowej i po prostu profilu ryzyka, bo inaczej inwestuje bardzo młoda osoba, inaczej inwestuje ktoś, kto zbliża się do wieku emerytalnego. Najprostszy podział to chociażby instrumenty bezpieczne i te bardziej ryzykowne, czyli obligacje kontra akcje, które razem tworzą jakiś zdywersyfikowany portfel. To wszystko wymaga trochę zaangażowania i wymaga trochę czasu, ale naprawdę warto go poświęcić, żebyśmy nie popełniali takich kardynalnych błędów jak te, które tutaj wymieniłem. I tak każdy inwestor jakieś błędy popełni, ale pamiętajmy, że nie dość, że mogą one być bardzo kosztowne, to mogą nas jeszcze całkowicie zniechęcić do inwestowania, które jest naprawdę świetnym sposobem na pomnażanie oszczędności w długim terminie, o ile naprawdę zaangażujemy się w ten proces i weźmiemy się za edukację finansową, bo tej nigdy dosyć, a rynki nie śpią i tylko czekają na nas i nasz kapitał.